Jacek, jak wiemy, przeszedłeś zawodówkę. Czy możesz mi i reszcie klasy powiedzieć, jak tam było?
No więc.
Flashbacki za szkołą coraz częstsze. Jeb kurwa! Coraz więcej posoki. Znów ucieka wykurwistemu demonisku. Kurwa, deszcz krwi, jebany deszcz posoki. Uuu, ślicznie. Powieszeni na drewnianej ścianie odwrócone krzyże. A znowu obśrupy kurwa. Obśrupy everywhere, szkoła. Pościg narasta w miarę jak Blake traci poczucie czasu i przestrzeni. Pętla na jego szyi zaczyna się zaciskać wraz z tym, jak kończą mu się opcje. Ostatecznie dociera do windy prowadzącej do kopalni. Zjeżdża, kurwa! Hamulce poszły, pff, jeb kurwa. Zjechał na sam dół i przeżył? Nie, znaczy przeżył, ale da się głębiej. Żeż ja pierdolę, znowu obśrupy. Nie mogą go zobaczyć, dobra chuj. Goni nas horda obśrupów, spierdalamy. Ohoho, ludzie powbijani w ściany, martwe dzieci. Wszędzie kurwa zabijają te dzieci. Boże, jeszcze to homo nie wiadomo. Ucieka nie. Widać, że grał w Code Ghosts. Czy na pewno ucieknie? Wszędzie się rżną, kurwa, co jest? O co chodzi z tą penetracją? Kim jest pająko oki baranek? Kim jest Johnny Daniels? Znowu szkoła. Rzeczywistość się załamuje, rozkurw przychodzi do rzeczywistego świata. Krew, flaki, rozpierdol, zemsta i zabójstwa. Nie kłamali, to prawdziwy koniec świata. To pierdolony... <clears throat> Przepraszam, wczułem się.